Dzień dobry. Witajcie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. W dzisiejszym podcaście chciałbym zająć się tematem braci z Berei. Czytelnicy Biblii znają ten fragment, że byli pewni bracia w Berei, którzy codziennie badali pisma, czy tak się rzeczy mają. I niejednokrotnie rozmawiam z ludźmi, którzy właśnie tak mówią, że oni codziennie badają pisma, czy tak się rzeczy mają, dlatego oni nie wierzą wszystkim kaznodziejom i, i muszą pierw sami wszystko sprawdzić, ich się nie da zwieść. I bardzo często widzę niezrozumienie tego krótkiego fragmentu. I rzeczywiście nie może być zrozumienia tego krótkiego fragmentu, ponieważ ten krótki fragment jest wyrwany z kontekstu. Niejednokrotnie sam gdzieś głoszę i ludzie mówią, że to jest bardzo kontrowersyjne, oni pierw to wszystko muszą zbadać, przepatrzyć, czy to tak jest, a wtedy będą wiedzieli i będą mogli ze mną rozmawiać. Niejednokrotnie ktoś coś mi zarzuca i pytam się, no ale czy słuchałeś tego kazania, czy też tego rozważania, które mówiłem? Więc w odpowiedzi jest tak, ale wiesz, ja to muszę wszystko rozpatrzyć, sprawdzić i dopiero będziemy mogli rozmawiać. Cały ten fragment jest opisany w Dziejach Apostolskich w siedemnastym rozdziale. Wyrywany z kontekstu jest właściwie jedenasty werset, ale przeczytam też dziesiąty. Bracia zaś wyprawili zaraz w nocy Pawła i Sylasa do Berei. Ci, gdy tam przybyli, udali się do synagogi Żydów, którzy byli szlachetniejszego usposobienia niż owi w Tesalonice, przyjęli słowo z całą radością i codziennie badali pisma, czy tak się rzeczy mają. Oczywiście badać pisma, czy tak się rzeczy mają, jest sprawą słuszną i tak powinien robić chrześcijanin. Natomiast dlaczego jest tak wiele rozłamów? Dlaczego to tyle podziałów? Dlatego, że każdy myśli, że ma monopol na wiedzę. Każdy mówi, no przecież ja mam Ducha Świętego i ja też mogę zrozumieć słowo i nikt mi nie będzie mówił, co i jak mam robić, ja to sobie wszystko sprawdzę. I dobrze by było oczywiście, gdyby ci ludzie sprawdzali, ale kiedy za jakiś czas idę do, do ludzi i mówię, no dobrze, ale czy już sprawdziłeś wszystko w piśmie, czy tak się rzeczy mają, czy możemy dalej porozmawiać, ponieważ był jakiś tam zarzut, że z tym się nie zgadzasz. Bardzo często słyszę taką odpowiedź, no wiesz, w tym tygodniu to nie bardzo miałem czas, bo byłem tutaj zagoniony i sprawdzę to, to możemy się umówić za tydzień. Oczywiście, jeżeli ktoś przychodzi na nabożeństwo i słucha kazania, więc mamy problem z poprzednim kazaniem, w tym tygodniu słyszy kolejne kazanie. Kiedy spotykamy się w kolejnym tygodniu i, i spróbujemy wrócić do, do tematu, bardzo często znowu słyszę, no wiesz, tutaj nie było czasu, a poza tym musiałem jeszcze to kazanie sprawdzić i tak naprawdę nigdy nic nie jest sprawdzone. I bardzo często ludzie mówią, eh, bo my jesteśmy tego szlachetniejszego usposobienia i sprawdzamy, czy tak się rzeczy mają. Ale jak powiedziałem, nie można zrozumieć tego fragmentu i dobrze się do niego odnieść, ponieważ on jest wyrwany z kontekstu. Żeby zrozumieć cały kontekst, musielibyśmy przeczytać e, przynajmniej od siedemnastego rozdziału, od pierwszego wersetu, a tak naprawdę to i wcześniejszy rozdział szesnasty. Ale weźmy tylko ten siedemnasty od pierwszego, gdzie jest opisane, że Paweł przybył do Tesaloniki. Tam zwiastował słowo. Tam oczywiście niektórzy przyjęli, ale większość Żydów była zazdrosna i podburzała lud i nie chciała przyjąć tego, co Paweł zwiastował. Że zwiastował, że Chrystus, o Chrystusie, że musiał cierpieć, że musiał zmartwychwstać, a tym Chrystusem był Jezus, którego wcześniej ukrzyżowali. Sprzeciwiali się temu, burzyli, dlatego Paweł musiał odejść. Poszedł do Berei i czytamy, że tam też poszedł do synagogi, też poszedł do Żydów, ale ci Żydzi byli szlachetniejszego usposobienia od kogo? Od tych w Tesalonice, czyli od tych, którzy nie chcieli przyjąć słowa i którzy przeganiali. Czytamy również, że ci w Berei szlachetniejszego usposobienia przyjęli oni słowo z całą gotowością. Jakie słowo? To słowo, które głosił Paweł. Czytamy, że przyjęli oni słowo z całą gotowością, nie że odrzucili. Czytamy, że oni byli szlachetniejszego usposobienia niż ci w Tesalonice, którzy odrzucili to słowo, a ci przyjęli to słowo, które Paweł mówił. I dalej czytamy, i codziennie badali pisma, czy tak się rzeczy mają. Wcale tu nie jest napisane, że oni wszystko badali, co Paweł mówi. Prawdopodobnie badali również to, co Paweł mówi. Natomiast ich szlachetniejsze usposobienie polegało na tym, że jeżeli słyszeli wiadomości, wieści, nauki o Bogu, przyjmowali to z całą gotowością. A oprócz tego codziennie badali pisma, czyli czytali je, czyli chcieli poznawać. Jeżeli codziennie czytamy Słowo Boże, poznajemy je, to nawet kiedy ktoś do nas przychodzi, to od razu możemy stwierdzić, czy ten człowiek mówi rzeczywiście z Ducha Świętego, mówi prawdę Słowa Bożego, czy też próbuje nas zwieść, ponieważ jesteśmy szlachetniejszego usposobienia, ponieważ codziennie badamy Słowo. I my wtedy, kiedy On mówi, od razu możemy je przyjąć, albo od razu możemy je odrzucić. Tu wcale nie jest napisane, że my możemy usłyszeć, a potem sobie sprawdzimy, czy tak rzeczywiście się to ma. I bardzo często właśnie jest takie niezrozumienie tego wersetu. Powiem na swoim przykładzie. Kiedy chodziłem do kościoła, w którym zaczęła głosić kobieta, ona była wielebną, mówiła kazania i oczywiście czytałem w Biblii, że kobiety nie powinny nauczać, ale ona głosiła. Przyjmowałem to, co głosiła. W międzyczasie cały czas próbowałem badać, czytać, poznawać Pismo Święte. Próbowałem później rozmawiać na ten temat. Nie zawsze miałem z kim, ale przyjmowałem to, co mówili w moim kościele. Kiedy przychodzili ludzie, słuchałem i przyjmowałem to, co oni mówili. A poprzez moje studiowanie, niezależne od tego, nie tego, co ktoś mi powiedział, ale wcześniejsze studiowanie, czy też późniejsze, ja wiedziałem, że to, co oni mówią, jest dobre, czy też jest niedobre. Oczywiście pewne kwestie nie wiedziałem. Wtedy dodatkowo badałem to, co usłyszałem i nie wiedziałem, aby się do tego odnieść. Ale nigdy nie było tak, że odrzucałem to albo wstrzymywałem przyjęcie danego słowa, które jest w kościele. Jeżeli jestem w danym kościele i przyjmuję autorytet tych osób, które są powołane przez Boga, pastorów, kaznodziejów, czy też mamy tą służbę pięcioraką, tak, apostołów, proroków, to znaczy, że ją przyjmuję. Nie polemizuję z nią. Jeżeli Bóg kogoś wybrał, to znaczy, że wybrał. Natomiast ja oczywiście niezależnie e, sprawdzam, uczę się i przez ten sposób, ten sposób jestem szlachetniejszego usposobienia. Przyjmuję owo słowo. I dodatkowo poznaję Pismo sam jeszcze, próbując zrozumieć, co w nim jest, a to pomaga mi przyjąć słowo tych, którzy do mnie mówią. Niestety Bardzo często chcemy stawiać siebie tylko za wzór, tylko siebie za mądrych. Nie potrafimy skorzystać z dobro, dob-, dobrodziejstwa i dorobku wcześniejszych ludzi, tylko chcemy sami od początku wszystko rozpatrywać i pokazywać, że my też jesteśmy mądrzy. To powoduje, że wciąż jesteśmy na samym początku. Nie budujemy na budowli wcześniejszych tych braci, sióstr w wierze, którzy byli przed nami, tylko cały czas od początku, od początku, co powoduje, że Kościół dzisiaj stoi naprawdę w miejscu, ponieważ nasza pycha nie pozwala nam iść dalej. I myślimy, że jeżeli przeczytaliśmy pewien fragment i sobie zacytujemy wyrwany fragment z wersetu, a nie, że nawet z, z rozdziału, to dalej nam to, daje nam to prawo do tego, że my jesteśmy szlachetniejszego usposobienia. Naprawdę bardzo ważne jest, aby czytać Pismo tak, jak zostało napisane. Nie wyrywać z kontekstu, szukać tego kontekstu. Niestety dzisiaj mamy podział na wersety, mamy podział na rozdziały i wydaje nam się, że jeżeli w naszej Biblii już mamy rozdział, to tutaj te pięć wersetów wcześniej, czy tam pięć wersetów dalej, kiedy przeczytamy, to już mamy kontekst. Niestety kontekst niejednokrotnie mamy w całym rozdziale, dwa rozdziały wcześniej, dwa rozdziały dalej, a nawet cała księga stanowi kontekst. I niejednokrotnie jest tak, że Biblia składa się z ksiąg i musimy też sięgnąć do innych ksiąg, aby zobaczyć, czy to, co tutaj czytamy, nie wyrywamy z kontekstu. Bo doskonale wiemy, że Pismo nie może sobie zaprzeczać. Dlatego tak ważne jest studiowanie tego słowa codziennie. A wtedy, kiedy będą ludzie przychodzić, będziemy przyjmować to słowo albo odrzucać. Na tej podstawie Berejczycy przyjęli słowo Pawła. Paweł głosił Jezusa Chrystusa. Oni wcześniej badali Pisma i mogli je z ochotą przyjąć od razu. Nie musieli czekać ani sprawdzać, dawać odpowiedzi Pawłowi. Dlatego, kiedy myślimy o sobie jak o braciach z Berei, zważmy na to, czy na pewno jesteśmy braćmi z Berei, czy nie jesteśmy czasami tymi braćmi z Tesaloniki. Amen.